No siema, tu Niestety odcinek miał być z Dakocią, no ale wyszło tak, że Dakocia nie mogła niestety przyjechać, no wiecie, siła wyższa, tak, i, ale <laughs> nie martwcie się, mamy karę dla Dakoci.
Wiedźma.
Wejdziemy sobie po prostu pierw na jej konto i dopiero zobaczymy, co tam możemy zrobić.
Hejka, jeżeli chcielibyście coś wygrać z kolekcji Ink bądź Pixel, tak jak są na ekranie, to wystarczy tylko zasubskrybować nasz kanał, zostawić lajka wraz z komentarzem z waszym nickiem do M S P pod tym filmem. Powodzenia!
Przy okazji wspomnę o konkursie, który trwa na moim koncie, w którym można wygrać włosy ołówkowe, wystarczy tylko dawać grafki, reszta szczegółów w moim artbooku. Powodzenia i miłego oglądania.
Dobra, jesteśmy na jej koncie i możemy zacząć zabawę. Planowałam z niej zrobić takie, taką osobę, która po prostu, no typowego nuba, czyli osobę, która wchodzi na M S P i robi tego swojego początkowego awatara, czyli zmienimy jej wszyściuteńko. Po opisy, po ubrania. Szkoda, że nie da się pozbyć tych plakietek i w ogóle byłoby nam łatwiej. No ale zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Po prostu ja wam to teraz przyspieszę, bo to byłoby nudne w takim powolnym tempie. Jezusie Nazarejski, jak to wygląda paskudnie, w sensie <laughs> te oczy. <laughs> O mój Boże. Dobra, teraz trzeba ją jakoś ubrać, tak? Może ją pierw rozbierzmy. Uuu, pikselki, to może ją pierw rozbierzmy. O Boże, nie, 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 dobra, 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 robimy od nowa ubrania, nie. I to jest koszmarne. No i teraz ja znowu wam przyspieszę, żeby było wam łatwiej, ale oczywiście ja jestem ogółem załamana, jestem, bo tutaj nie... Starałam się po prostu znaleźć takie ubrania, co na stronie startowej, ale tutaj w ogóle żadnych ubrań nie ma, więc ja się po prostu postaram zrobić, no na nuba ją po prostu postaram zrobić, czyli bez V I P-a, czyli wszystko normalne takie ze starego M S P, tak? Tak. Dobra, to wygląda mniej więcej tak, bo jeszcze poza scenami <laughs> zdjęłam te wszystkie dodatki. Jeszcze trzeba kupić jakąś, chyba że ona już ma, ale zobaczymy, jakąś starą animację ze starego M S P. No w sumie nie musi być stare. Kurde, ja ją robię na nuba, a nie na stare M S P, co mnie? Dobra, pięknie. Jeszcze przydałby się jakiś statusik. Status oczywiście musi być czarny.
Jestem tu, tu, tutaj nowa. Ktoś mi pomoże może? Dakota mnie zabije. Może mamy już coś w tym odnośnie naszego wyglądu. Może ktoś już nam napisał albo coś. Nie, tylko dałem ci autograf, dałem ci ten piąty. Trzeci, czwarty, piąty. A, dobra, nieważne, to chodzi o Dakoci sprawy. Dobra, zrobiłyśmy z nią kompletnego, z niej kompletnego nuba, może teraz pójdziemy na czaty. To może wejdziemy do skateparku pierw. Kurde, nie zdjęłam tego zwierzaka! Nie! Muszę zdjąć tego zwierzaka najpierw. Już muszę być bez zwierzaka. No, no i teraz możemy iść na skatepark. <laughs> Może popiszemy do jakichś randomowych osób, które nam może pomożą. No pomogą. Może się nie skapną, że mam plakietki Judge'a i Celeba. I mam V I P-a. Halo, pomoże mi ktoś? Halo, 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 pomoże mi ktoś? Siema. Y Hej. Młoda. Stara. Hejka. Jestem tutaj nowa. Pomoże mi ktoś? <laughs> Może mi ktoś? Jak się tu gra? No i patrzcie, nikt mi nie pomoże. Ej, to naprawdę, to jest takie zała... Co ja zrobiłam? To jest takie straszne i to jest takie smutne, że... Sorry, masz trzydziesty dziewiąty level. Aha, no i co z tego? Może dosta... Może dostałam to konto od kogoś? No i dostałam to konto od y, koleżanki, bo już nie chcę grać. Ale lagi, ja cię kręcę. Wszyscy oceniają po levelach. trzydziesty dziewiąty, no i co z tego? dziewięćset dwadzieścia siedem diaksów, no i co z tego? Kolekcja Leny. Aha. Dobra, nudno tu jest. Może ktoś mi w centrum pomoże. Może ktoś mi w centrum pomoże odnaleźć się w tej grze. Dobra, czyli plan jest taki, jestem tutaj nowa, bo dostałam konto od koleżanki, która już nie chce grać. Świetny plan, wiedźma. Po prostu jesteś najmądrzejsza. Ale ładny ma look, ale mi się podoba ten look jej, tej jakiejś równa się Maja, równa się. Śliczny ma ten look. Dobra, ja nie przyszłam oceniać looków, tylko ja... Uuu, ten też jest fajny chłoptasiek. Siema. Hejka.
Jezu, jakie lagi, nawet hejka nie mogę napisać. Ciekawe, czy mi odpisze albo co tam. A nic, dostałam to konto od koleżanki. Koleżanki i dziwnie mi się gra na nim. Ja cię kręcę, jakie lagi, nawet napisać nic nie. Gra na, grany na, na nim. Dajmy smutną buźkę, żeby nas, wiecie, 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 wiecie. Ty patrzcie, ale tu jest celeb, ale tutaj zaś nie ma celeba. Aha, iks de. Co wy macie z tymi aha? Co chwila aha, aha, aha. No. Odpowiedź na poziomie. Nie wiem, co wy macie z tym aha? Jak nie, nie umiecie po prostu odpisać, że aha. Właśnie sama z siebie za, za, zawaliłam. Dobra, nieważne. Ja żądam jakiejś normalnej odpowiedzi. Fajna czapka. Ym, halo, halo, halo. Tu jest ktoś? Ej, no nudno jest na tych czatach ostatnio. Czy wy w ogóle chodzicie po tych czatach?
Chyba nie.
Dobra, idziemy dalej. Dobra, z tego względu, że na czatach się gówno dzieje, za przeproszeniem, jak zwykle, to zrobimy może artbooka, że jesteśmy nowi, tak? Czyli tak, białe tło może pozostać, dodamy siebie
No nie, jak Dakota to zobaczy, to normalnie zabije. Ona to
i będzie normalnie prześladować do końca życia. Jakiś awatar dajmy. Jakiś taki fajny. Może ten? Nie, ten nie. E, dajmy dripa, pokażmy może. Dajmy dripa, pokażmy prestiż. Tak, tak, tak. E, napiszmy tak. E, jestem.
Tutaj nowa. Dostałam konto od koleżanki. Ktoś mi pomoże grać tutaj? Bo gra zdaje się.
fajniusia.
No i mam sam tutaj. No i pyk, no, pomocy. <laughs> Boże. <laughs> Ej, no to jest koszmar jakiś. Ej, no nie. Fajnie, artbook pomocy, jestem tutaj nowa obok tych, oni za free, za free, atomówki i tak dalej, i tak dalej. To jest normalnie masakra. Pomoże mi ktoś. <laughs> No ja nie mogę. Ja się zaraz rozryczę. Ym, może mam coś w skrzynce. Może ktoś to mnie napisał. Nie. Ale ładny look. Może wróćmy na czaty, do V I P-a nie. Może, kurde, gdzie by to pójść? Na, na plażę chodźmy. Tam są zawsze jakieś hotboje czy coś. Może poderwiemy jakiegoś gościa przy okazji. Wykopiemy siebie na razie.
Dobra, to może obczajmy.
Stajmy, jak tam się nasz ten artbook trzyma, tak? <laughs> O, trzy lajki, dwa komentarze.
Jeśli masz jakieś pytania, możesz do mnie napisać. Napisz do mnie pytanka, a ja ci poodpowiadam. Ej, no nie, to jest po prostu, to jest sztos w tej chwili, co ja tutaj widzę. W sensie artbooki się nie zaktualizowały i tak dalej, co rozumiem. I tutaj w ogóle to jest szok, że ktoś tutaj odpisał, że z chęcią pomoże jakieś pytanka, ale tak osoba odpisze, prawda? Bo niektóre osoby to zleją, niektóre zaczną pisać iks de w komentarzach, albo że jesteś oszustką, prawda, i tak dalej, i tak dalej, nie? Bo to się niestety zdarza w tej naszej komunikacji M S P, czy jak to nazwać, bo dla mnie to jest cyrk, a nie komunikacja M S P. Dobra, jeden piesek. Yy, także pozdrawiam tutaj te dwie osoby od razu, czyli tą czystą głupotę, czyli wiadomo, że na niej już można tak jakby liczyć. I N, A, A, T, T, A, A, L, L, I, I, A, A, dwa też bardzo pozdrawiam i tak dalej. No, po prostu aż mi się miło na serduszku zrobiło, prawda? Bo gdyby to nie była bójda, to z chęcią bym bynajmniej przyjęła im ich tą pomoc, prawda? No. Dobra, to może lecimy dalej. Może zmienimy teraz taktykę. Wejdziemy do skateparku i będziemy po prostu pisali osobno. O, ktoś zrobił Diamond Ride. Dakota i tak już jest bogata, nie przydadzą już jej się te pieniądze. Mm. Niech se skarbonkę otworzy, będzie miała o siedemset dziewięćdziesiąt pieniędzy więcej. Yy, S C to znaczy. Yy, Claudina. Fajnie, że mi się tutaj nikt nie ładuje. Może dlatego, że jest Diamond Ride. O, jest. Napiszmy do niej. Hej.
Hejka, pomogłabyś mi? Dostałam to konto dzisiaj od koleżanki, bo ona nie gra już, a ja bym chciała spróbować zagrać. Może ja napiszę.
O co nam chodzi tak ogólnie? W sensie takim, takim, że... Co możemy ją spytać? O mój Boże, aż mi umysł mi. W sensie takim, że jak tutaj mogę zarobić S C, bo mam tylko sto dziewiętnaście. Mogłam dodać, że tysiące, ale nie. Zbiorę tego pieniążka. Ktoś mi tu dodał? Jakaś Mawisej, jakaś pastelcia. Mm, odpisze mi ta osoba? Dobra, to może popiszmy po do większej ilości osób. Dakota, jak zobaczy swoją skrzynkę, to normalnie chyba się przestrzeli. Mm, no, ładuj się, Boże, ej, ona ma takie lagi, ona ma tylko stu trzydziestu sześciu przyjaciół, a ja mam tutaj takie lagi, chyba że mój komputer po prostu to jest jakiś opętany dzisiaj. Akurat specjalnie jak nagrywam.
O, pieniążki. Ej, ile tu jest, dużo jest tej kasy na tym M S P ostatnio? To mi się wydaje. O, to jest jakaś osoba, kto to jest? Madison. Okej, napiszmy do niej. Hej, pomóc ci. <laughs> Ja, jasne. Jasne. Jasne, jasne. Po, możesz mi pomóc. Jasne. Jasne. Chodzi mi o to, że jak mogę tutaj zarobić pieniążki, bo mam mało. No chyba wie, o co chodzi, nie wiem, ona mi się wydaje podejrzana trochę, ale dobra, grajmy dalej. Ym, nasz artbook może sprawdź, może oni się z niego... Nie, nie są od artbooka. Dobra, to może już dziś ten odcineczek.
Dzisiaj zakończę.
A może jednak nie, Fame się dostaje, dostajesz grafę, kupujesz ciuch, jak się logniesz raz w dniu, możesz zrobić duży masz level. Dziękuję za informację. Wiem, bo dostałam od koleżanki, bo ona nie chce grać już. Ale jaki cisna, ja lecę w cholerę normalnie. Okej. Okay. O!
O, mamo!
To był odcinek, jak robić nuba z Dakoci, a trafiłam na oszustkę. Dobrze, to musisz podać hasło na to konto, a ja ci zarobię, okej? No chyba nie, dziewczyno. <laughs> Ej, no nie. Ej, a ja aż muszę zrobić z tego zdjęcie. Albo nie, nie będę robiła zdjęcia. Pancia dwa tysiące siedemdziesiąt sześć. Ładnie to tak. Ładnie to tak. Naprawdę ładnie to tak. Po prostu masakra. Ale wyobraźcie sobie, że na przykład dziewczynka bądź chłopczyk, który jest nowy na tej grze, tak? Uwierzy takiej osobie i daje hasło, tak? No i ta osoba włamie się na to konto i w ogóle obczyści z niego i po prostu potem odda, bo są takie przypadki, tak? Także ja radzę od razu po prostu blokować takie osoby, bo ja wiem już, co się święci i niech będzie tak. Um, dobra, tak jak już mówiłam na początku, może zakończmy ten odcinek, bo już się dalej nic nie dzieje. Zrobiliśmy z Dakoty kompletnego nuba, nie otworzyliśmy jej skarbonki, co było pełnym szokiem. Zrobiliśmy artbooka, niech on sobie tam dalej wisi, niech ludzie piszą, popisaliśmy to mniejszej ilości osób. Nie wiem, ja tam się świetnie bawiłam bynajmniej z tym naszym drugim odcinkiem. Jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków, to wystarczy pisać w komentarzach i tak dalej. To pa pa!